Cześć. W poprzednim filmie się nie ten... W poprzednim filmie się nie nagrało się, no widzowie, no jeszcze moi widzowie, bo ja dopiero zaczynam przygodę z YouTube'em. No to już wszystko opowiem tutaj, no będziemy grać sobie 1v1. Moje filmy, no, może troszkę się straciłem, no ale <clears throat> zawsze chciałem ten nagrywać. Nagrałem, no i to macie moje filmy, jakby nie mam jakichś super fajnych filmów dla jakichś prosów, ale nie jestem słaby. To wszystko. I no, będziemy grać sobie Peace Control 1v1, zostawcie sobie proszę. No i mam nadzieję, że jakimś lepszym sobie trochę zagram. No i co? Lecimy do gierki. No. Ej, dobra, mam coś dobre. Zaczyna się gierka. FPS-ów mam 360 jak chcę. Dawaj na to. No co? Będziemy grali. Jest godzina 10:20 na razie teraz.
Tylko przez chwilę.
Co jest inny ten? Dobra, to jest jakiś spambik. A, tak ogólnie to wygrałem jedną tylko rundę na razie. Nie, to nie ma spamera. Co ty robisz, kolego? No, on się poddaje, no nie no. Ja przecież nie będę grał takim typem, który się poddaje. Dobra. Patrzcie sobie trochę na niego. No i co no? I jeszcze jednego wygram. Albo nie, dobra. Ale widzowie, tak, no, nie wyszło, ale następny filmik będzie lepszy na pewno. No i co? Elo!